Edyty Malarowicz z Rawy Mazowieckiej, która przyjechała ze swoimi rodzicami i co ma pewne znaczenie w tej opowieści, która jest, jest uzbrojona w dwa wyroki skazujące byłego męża za znęcanie się i dwa nakazy eksmisji tegoż współmałżonka ze wspólnej, niegdyś bogatej willi. Cóż z tego, kiedy to ona, czyli pani Edyta, musi uciekać i eksmitować się niejako do rodziców, bo piekło na ziemi, jakie pani tu opisuje, wydaje się nie mieć końca. Oto ta relacja.
Mąż powymieniał zamki, nie mogłam się do niego dostać. Pomimo tego, że ma wyrok eksmisji, klauzulę wykonalności, on sobie po prostu z tego nic nie robi.
Zamknięte jest, patrzyłam, sprawdzałam.
Jest przekręcony zamek na klucz.
Niestety.
Nie mogę wyjść do domu, pomimo tego, że mąż z synem przed chwilą przyjechali. Drzwi są zamknięte. Przez okno do kuchni też nie mogę wejść. Otwórz mi drzwi, słyszysz?
I mam cię w dupie, złodzieju.
Ma pani kłopot nie tylko z mężem, ale i ze synem.
Który godnie naśladuje męża.
Godnie?
Tak, można powiedzieć w cudzysłowie godnie.
Kopia w stu procentach.
Tatusia. Czyli geny jednak, nie wychowanie.
Tak.
No, teraz otwieram.
Genów się nie wytępi, niestety.
Proszę bardzo.
Dzień dobry panu.
Telewizja jest, tak?
Tak. Podobno
Chcemy wejść do domu.
Mama taka jest pokrzywdzona.
Chcemy wejść do domu. Możemy? Tak, wchodzimy?
Ale to panowie mogą kamerować?
możemy zejść.
Chyba nie.
Dlaczego nie?
Ja nie zezwalam na pokazanie mojej twarzy.
Ale ty nie musisz zezwalać, bo ty nie jesteś właścicielem tego domu.
Ale ja mam dwadzieścia jeden lat i nie zezwalam na
siedem, dwadzieścia,
Pan ma dwadzieścia siedem podobno.
moją twarz.
dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
Siedem, tak. Trochę ci się pomyliło.
Słuchaj, tobie żeby się pomyliło. Ostatnio była interwencja z policją, gdzieś ręką mnie popchnął i zablokowałaś mi wjazd.
Nie machaj, kochany, nie machaj mi tu przed nosem.
Jest to wszystko udokumentowane na komendzie.
Tak? Pan, to właśnie, czy pan mógłby mi ze mną porozmawiać, dlaczego
Proszę panią, ja pani powiem tak. E, akurat e, raz w życiu miałem...
przeciwko mamie tak pan występuje?
Nie, ja nie jestem przeciwko mamie, proszę panią. Tylko ja pani powiem tak. Akurat e, mama nie zaakceptowała tego, że po prostu się pogodziłem z tatą. Siedziałem, powiem pani tak, w więzieniu przez przypadek za jedno pobicie. Odwiesili mi zawiasy, których nie powinni. E, wyszedłem z więzienia, moja ma mama moje pieniądze przepuściła. Miała kolegę na zapleczu, który ją interesował. Kochanka nie zajęła się synem.
Ty jesteś łobuz bandyta.
No. Tak?
Tyle pieniędzy ci tak.
Popłacz się przed kamerą. Ile mi ty pieniędzy dałaś?
Tyle pieniędzy, co ci dałam.
Nie chodzi o pieniądze.
Babciu daj, babciu daj.
O czym ty
Chodzi o pieniądze, bo ja nie mam.
Dałam.
A ty masz na zabawy i na pokoje, tak?
A teraz tak się odpłacasz, tak się odpłacasz całej rodzinie.
Z kochankami. A telefon masz? Oddać? Wypowiedź się, nie pożyczałaś?
Jesteś łobuz i bandyta. Ja cię nie chcę znać.
Wy nie macie honoru, by wam pluł w ryj, a wy byście ten.
Nie chcę cię znać.
Proszę pana,
Oj.
Nie, ja mówię normalnie, proszę panią.
nieładnie, ale nieładnie.
Przepraszam, że ja...
Jak byłeś mały, to ja ci na rękach nosiłem północy.
Przepraszam, tak?
Tak się odwdzięczę.
E, matka zrobi tak, że ojciec będzie miał eksmisję. Ja z matką sam nie będę mieszkał, się wyprowadzę. Będzie mieszkała tutaj z kochankiem.
Proszę zobaczyć, jak wcześniej mąż sobie wydzielił pokój i na pokoju założył kłódkę.
Przyjechała pewna kobieta, nie chcę mieć nazwiska, bo to jest żona Pewnego pana policjanta w Rawie, która przedstawiła mi, co żona wyrabia na hotelach z jej mężem.
Tutaj. Tak.
Dokładnie.
Płakała tu dziewczyna, syn był świadkiem.
No ale przecież czy mówimy o, monie, o niemoralności wolnej kobiety po rozwodzie?
No to nie wiem, no.
Przed drzwiami dwa razy mnie uderzył zięć i mnie raz kopnął.
Proszę panią, nie było żadnego...
Mama obdukcję jest tutaj w twarz i w czoło.
I pan ma obdukcję. Twarz pan został uderzony, tak? Obdukcja.
W twarz tu miałem spuchnięte, pęknięte od spodu wargę, zakrwawione oczywiście, całe usta spuchnięte. To jest tragedia, to jest tragedia.
Musieliśmy po prostu stąd uciekać, gdzie y, syn y, z byłym mężem kopali samochód, gdzie go uszkodzili na kwotę trzysta złotych.
Może jest y, małżonek? Nie.
Odjechał.
Odjechał małżonek, czyli nie, nie zapytamy.
Odjechał bez prawa jazdy?
Nie zapytamy się.
Mama mi wisi pieniądze. Ha.
Pana, panu wisi pieniądze ile?
cztery tysiące sześćset złotych.
Odkąd wyszedłeś z więzienia, nie dałeś złotówki na utrzymanie. Minęło jedenaście miesięcy i cztery tysiące sześćset jeszcze jestem ci winna, może z odsetkami.
Tak?
A
Ja odsetek nie chcę.
A ja ci...
pytam się, na czyj koszt żyłeś? Kto ci prał, sprzątał, yy, gotował?
Słuchaj.
Na czyim utrzymaniu byłeś?
No, obiadów to ja w domu tutaj nie jadłem.
Pytam.
No na pewno nie na dziadka.
A pytam się pozostałe rzeczy. Kto płacił za ciebie? Za gaz, za to, że mogłeś się wykąpać, za to, że miałeś gdzie spać, za, za utrzymanie tego domu.
Ja oczywiście się dokładałem do gazu, do wszystkiego.
Ile się dokładałeś? Bo ja nie pamiętam.
Od trzystu do siedmiuset złotych. trzysta dałem raz.
Oczywiście kłamiesz.
Tak?
Oczywiście kłamiesz, bo nie dostałam złotówki. Nie wymagałam od ciebie tego, bo mówiłam, dopóki sobie,
A ile ja ci pożyczyłam pieniędzy?
Proszę mnie nie dotykać.
Miałeś
Proszę mnie nie dotykać.
dopóki sobie dawałam radę. Po
Ty masz
Kiedy mi oddasz?
prostu
oddane pieniądze co do złotówki.
Dwa tysiące masz mi oddać.
to nie chodzi o pieniądze.
Ty masz oddane pieniądze.
To nie chodzi.
Chodzi o pieniądze, bo ja nie mam. Ty nie mów, że nie chodzi o pieniądze.
Jeżeli będę, jeżeli będziesz chciał, to ja wezmę kredyt i ci spłacę te pieniądze, ale w tej chwili nie mam.
No wie pani. Dobrze, to proszę mi to oddać te pieniądze, dobrze.
Proszę mi dać klucz od domu, bo ja w tym domu jestem zameldowana i muszę mieszkać.
Wie pani co? Ja jestem, ja jestem takim człowiekiem, że te pieniądze, wiadomo no, mama nie ma, niechby sobie kupiła towar do sklepu za te pieniądze. Ale proszę panią, żeby robić tak, żeby z pokoju wynosić mi rzeczy, chować do drugiego pokoju, żeby wyłączać wodę i wyłączać gaz.
A dlaczego pani wyłączyła gaz?
Ale dlaczego jest woda i gaz wyłączona?
Dlatego, że nie ma kto płacić za rachunków. Są rachunki po tysiąc sto złotych, nie ma kto płacić.
Słuchaj, a czy ty żeś słowo ze mną zamieniała?
Ani ty, ani ojciec od wielu, od niepamiętnego czasu.
To powiedz, to powiedz państwu, czy... Po... Dawałem ci październik, listopad pieniądze, odkąd pracuję.
Nie dawałeś mi żadnych pieniędzy.
Hotele w Foxie
Nie dawałem ci żadnych pieniędzy.
Nie dawałeś mi żadnych pieniędzy na żadne utrzymanie domu, tak jak ojciec od wielu lat nie daje na żadne rachunki.
Czy ja dostałem od was w życiu jakikolwiek samochód? Na co żeście...
Słuchaj, ty ode mnie dostałeś to, ty dostałeś ode mnie to, że ja od osiemnastego roku życia utrzymuję cię, rozumiesz?
Dostałem od was, dostałem od was kiedyś w życiu jakikolwiek samochód? Czy dostałem od was w życiu jakiekolwiek mieszkanie? Przecież wy, wy tak żeście rozgospodarowali pieniądze, że wy na żadnego syna nie mielibyście, żeby mu jakieś mieszkanie kupić. A ty wychodząc za ojca, czy zaczynając jak byłaś ze mną w, w ciąży, to mieszkanie miałaś. Coś dostałaś, a nie mów, że ja patrzę pod...
Gdzie Rzym, gdzie Krym?
Bo ja od was nie dostałem nic, po prostu nic. Dziękuję.
Dobrze, czy możemy wejść do, do, do tego, gdzie pani
Nie mam siły.
Za twoją życzliwe
mieszka?
Tak, tak.
zachowanie się.
To jest pani komórka, gdzie pani mieszka, tak?
Tak, to jest pokój na poddaszu. To jest moja sypialnia, w której mieszkam pod kluczem, no bo inaczej się nie da. Z mężem alkoholikiem i awanturnikiem.
A dlaczego pani nie może?
Tu są ubrania, które zdjęłam z garderoby, po to tylko, że y, przykładem wcześniejszych lat ubrania były wyrzucane do kosza. Były wybijane szyby w tych drzwiach. Y, Przez te drzwi był wpuszczany y, aerozol, y, kokpity, różne rzeczy, po to tylko, żebym się udusiła w upalne dni. A mąż zajmował cały dół, gdzie codziennie przychodził pijany. Sprowadzał pijane kochanki, nawet tydzień temu.
Mąż po rozwodzie może być z kim chce i niekoniecznie jest to kochanka.
Oczywiście tak, ale nie może być w tym domu, bo ma z niego eksmisję. Ja się zgadzam z tym, że mąż może mieć osiemnaście kochanek i w ogóle, na przykład kogokolwiek, czy znajomych.
Przyjaciółek na przykład.
W ogóle mnie to nie interesuje. Interesuje mnie to, że nie ma prawa mieszkać w tym domu, a mieszka i do tego domu, w którym nie ma prawa mieszkać, jeszcze przyprowadza sobie swoje towarzystwo.
Znajome.
Tak. I nikt nie potrafi fizycznie go wyprowadzić. I właśnie na tym polega problem.
Coś musiało w tej rodzinie być tak strasznego, co doprowadziło do tego. Ten chłopak jest rozżalony. Oczywiście można mówić, że on jest podgolony, że jest wielki, że, że jak jest roszczeniowy.
Jest roszczeniowy bardzo w ogóle.
Może babcia mi powie, dlaczego tak jest.
Proszę pani, genów nie da się wytępić. A ojciec jego jest bardzo podłym człowiekiem.
Geny, ty...
Znaczy tutaj muszę zaprotestować
Pod wpływem alkoholu
Ja też.
naprawdę, to...
powstaje u niego taka agresja, że on człowieka by zabił.
Pani właściwie musiała uciekać z tego, z tej klitki na górze. Państwo się zajmowali zawsze jakimś handlem, jaką, jakimiś interesami. Może to jest powód, że rodzina tak eroduje, że taka jest rozbita, że taki jest obraz, który samą panią przeraża.
Może brak takiej dbałości wspólnej o dobra tego domu. No, jeżeli mąż może w pewnym momencie y, zauważył, że to ja większość wkładu, y, w, akurat większy wkład wnoszę, tak, w pracę, w pracę.
Wnosi pani, to też nie było specjalnie w pracę w jakimś wspólnej sprawie.
Także on sobie w pewnym momencie, no myślę, że pozwolił na takie, a nie inne życie.
Pani sobie nie ma nic do zarzucenia?
No. Oczywiście, że mam.
Co?
Oczywiście, że mam, że zbyt długo tą sytuację akceptowałam. Powinnam to zrobić przynajmniej piętnaście lat wcześniej.
Burmistrz Rawy Mazowieckiej zapraszany przez nas naturalnie odpisał nam, że ze sprawą pani Edyty Malarowicz Urząd Miasta w Rawie zetknął się po raz pierwszy po otrzymaniu pisma komornika sądowego. W ogóle nie ma pojęcia o tym i że pani nie zwracała się pani tam o pomoc.
Absolutnie.
Zwracałam się
Zwracała się pani o pomoc.
Zwracała się, dwukrotnie się zwracała, była osobiście, ale pan burmistrz po prostu nie bierze tych spraw po to, żeby pomagać tym ludziom. On w ogóle nic nie wie.
I że urząd nie był w posiadaniu wyroku sądu z orzeczeniem o eksmisji pani małżonka.
Był wyrok, oczywiście, że był urząd w posiadaniu i to nawet te pisma nie podpisywał pan burmistrz, tylko pełniąca obowiązku pani naczelnik gospodarki mieszkaniowej.
Tego wyroku.
To jest naprawdę jakieś postawienie sprawy na głowie. Widzimy coś takiego, że pani nie może wejść do swojego domu, ma wyrok eksmisyjny, to jest obowiązek komornika w takiej sytuacji, jeżeli małżonek się znęca i jest to w wyroku o rozwodowym stwierdzone, to ma obowiązek eksmitować na bruk, nie do lokal socjalny
No ale widzimy, jest to w wyroku.
Dokładnie.
Po prostu ma obowiązek go wyprowadzić. W związku z tym ja się zadaję sobie pytanie, czy jesteśmy w Afganistanie, czy w Syrii, że coś takiego się dzieje. A z drugiej strony mamy sytuacje takie.
A dlaczego pan myśli, że tam w tamtych krajach e, mężczyzna...
Tam panuje chaos. Tam nie ma egzekucji prawa, a to jest w końcu Rawa Mazowiecka, województwo łódzkie. W związku z tym ja zadaję sobie pytanie, że komornik potrafi wyegzekwować od niewłaściwej osoby trzydzieści tysięcy złotych i zrobi to bardzo sprawnie. Potrafi innej rodzinie w Krakowie odebrać dziecko w ciągu trzech dni, a tutaj mijają miesiące.
A kiedy są dwa wyroki...
To jest błąd komornika, to jest zaniedbanie komornika, to jest także zaniedbanie burmistrza, ponieważ to jest jego obowiązek, to jest jego obowiązek.
Ale pan, przepraszam, komornik sądowy, którego też naturalnie zapraszaliśmy, na, odpisał nam, że do tej pory wykonanie eksmisji nie było możliwe z tej przyczyny, że gmina nie wskazała miejsca noclegowego dla dłużnika.
On wystąpił.
Czyli on nic nie może, mówi komornik. W tej sprawie y, miejsce noclegowe zostało przydzielone po upływie siedmiu miesięcy od mojego wezwania. Czyli że już jest to miejsce noclegowe.
Tak, jest, dlatego że ja wszędzie reagowałam i wio...
Pani pisała wszędzie i, i proszę...
Wszędzie, dosłownie. Po prostu brak dobrej woli ze strony pana burmistrza. No.
Ale to znaczy, że mąż powinien już być dzisiaj w tej noclegowni. Pani powinna mieszkać w swoim domu. A jeśli tak nie jest, to znaczy, że zaniedbał to ewidentnie komornik i to jest kwestia zwrócenia się być może do ministra sprawiedliwości o podjęcie działań dyscyplinarnych.
Nie jest tak.
Takiego człowieka należy po prostu zawiesić wobec komornika, bo to jest ewidentne naruszenie jego obowiązków jako komornika.
Wobec kogo? Komornika? To jest pana terytorium.
Pani redaktor, tak, ja po zaproszeniu do programu zasięgnąłem informacji w sądzie rawskim i no, nie rzucałbym tak daleko idących oskarżeń. Prokuratura i sąd w Rawie podjęły działania, przede wszystkim zostały odwieszone te kary i pana bezkarność się kończy.
I, i jakieś sumowane.
Pan, te, męża pani czeka odbycie kary pozbawienia wolności. Ja bym też przestrzegał przed takim oczekiwaniem, że komornik będzie eksmitował dosłownie tak z ulicy na, na, na ulicę wejdzie, wyeksmituje. No to są jednak ludzkie sprawy. Tu pewien, pewien umiar jest wskazany i, i ja, ja nie powstrzymam się od krytyki tutaj organów państwowych w tej akurat sprawie.
Wskazane mimo wszystko. Tak. Nie ma akurat...
Sprawiedliwości, sprawiedliwości stanie się zadość. Mąż, który się nad panią znęcał, poniósł, zostanie ukarany skutecznie.
Zostanie ukarany skutecznie, a nie tylko w zawieszeniu, jak to trwało w dwóch wyroków, bo to były wyroki w zawieszeniu.
Jak się zwolni miejsce w więzieniu, to jeszcze nie wiadomo kiedy będzie.
Wie pani, tak, bo to pani redaktor,
Jeszcze co pan powiedział?
Bo jeszcze może czekać pół roku. Jak się zwolni miejsce w więzieniu, wtedy pójdzie siedzieć.
To wtedy pójdzie. Myślę, że ta publikacja i to, co zostało tu powiedziane, na pewno w tej jednostkowo, a być może także w innych podobnych sprawach spowoduje, że te sprawy będą bardziej w ludzki sposób i szybciej rozgrywały się.
Pomoże.
Mam taką nadzieję i państwo zdaje się też. Zadowoleni państwo czy nic?
Zadowoleni oczywiście.
Oczywiście. Zadowoleni. Mimo że takie nieszczęście,
Oby się ten koszmar skończył jak najszybciej.
bo pan też tam biedny.